Nadzieję, no następne odcinki będą lepsze.
Nie no.
No, na razie tak to będzie moja cały czas gra wyglądać.
Okej, sobie w tym odcinku będziemy grać sobie na anarchii, czyli yy, znaczy, to jest pierwszy odcinek taki. Mam nadzieję, że będzie się wam podobał. No, mam właśnie nadzieję, że wszystko będzie dobrze, bardzo się uda. Mam nadzieję, że długo będzie ta nasza historia. No i no, zapraszam was do oglądania takiego. Będę trochę gadał przy okazji głównie, bo no to będzie taki pierwszy filmik. No to ja tam, czekajcie, tylko ja sobie muszę zafinansować Bedrock. Let's go. Okej, dobra. No to ja tam, ja was witam na tym pierwszym, to będzie pierwszy odcinek, dość krótki, ale pierwszy. E, a zresztą jak zaraz zapytacie pewnie skąd ja mam ten anarchiczny miecz, e, to... Czy to jest... E, zaraz nie działa. Ach, no, let's go. No to zobaczycie za chwilę. Tutaj właśnie zaraz już razie zobaczycie ten miecz anarchiczny. Aha, nie wiem, co się zrobi, dobra. No to tak zapraszam was do oglądania. Będę, jak macie jakieś e, według was e, kłopoty są w moim graniu, typu jak przy jakaś słaba jakość, to piszcie w komentarzach, tylko w sensie, no oczywiście z rozsądkiem, tak zwaną cenzurą w cudzysłowie.
Halo?
No mianowicie, żeby
W tym momencie właśnie ten gracz, o tutaj jak widzicie po lewej, wyrzucił miecz przed siebie i tylko dzięki temu zdobyłem.
patrzeć na to, czy no po prostu chodzi o to, że no, że przy okazji jakby no bardziej, żeby o, ze pomagająco to mówić, a nie jakbyś to było jakiś wielki problem. Po prostu piszcie w komentarzach. I mam nadzieję, że będzie się wam podobać, bo będę nagrywał tam. Zobaczymy jeszcze jak często. Zależy od waszego zaangażowania. Ale mam nadzieję, że wszystko się uda fajnie. Kolorowo.
No, no i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ja będę sobie to edytował. Jak mówiłem już, jak macie jakieś problemy do mnie, to piszcie w komentarzach. Jak macie jakieś coś źle robię, to piszcie, ja śmiało to, ja śmiało to będę czytał wasze komentarze, ale proszę was, zostawcie łapkę i subika, bo będę się starał z każdym dniem ulepszyć te swoje filmiki, żebyście mieli z tego frajdę jakąś. Więc polecam zostawić subika oraz łapeczkę, no bo będzie to, zobaczymy, jak będzie często, ale mam nadzieję, że będzie nas sporo. Tylko no, zapraszam do, do oglądania tych. Aha, nice. No i no, tak, zapraszam was do tych moich filmików. To będzie taki sprowadzający, więc będzie krótki. Już za chwilkę go kończę. No wiecie, jeszcze troszkę powbijam tych kredytów, ja to, ja to trochę jeszcze. Ja to będę, poza, ja poza nagrywaniem sobie gram na innych serwerach, bo chcę, żebyście mogli patrzeć na progres. No, nie chcę, żebym to, co takie cię jakiś dzień odcinku. Bardzo raczej to zdobyłem. Zostawię tego, zostawię tego. Niech sobie ma. No, tak, no, zapraszam. Tania, no i tyle. No to, tak, no to ja to będę. No to cześć. Ja mówiłam pa, siema. Siema, cześć. Pa.